Jesteśmy już w Hiszpanii dłuższą już chwilę, ale dopiero teraz znaleźliśmy miejsce, które jest, jak widzicie, względnie puste, a jest kompletnie tuż przy plaży. Zobaczcie, tu kompletnie nikogo nie ma. A myślę, że jest to zasługa tego, że w tym miejscu całe miasto, cały półwysep ma zakaz postoju kamperem na noc. Więc siedzimy tutaj zupełnie legalnie, aczkolwiek nie jest tutaj dozwolone nocowanie, więc musimy odjechać. Napisane na znaku było, że przed północą, ale zobaczcie, jak blisko jest tu plaży, więc siedzimy sobie tutaj i pracujemy. A tuż obok nas dmucha wiatr i jest kładka prowadząca prosto do morza. Jesteśmy pomiędzy Barceloną a Walencją na półwyspie w Parku Narodowym, którego nazwy nie wymówię. Tu jest ujście jakiejś